Hej, a to bardzo interesujący temat. Współpraca w związku. Czyli współpraca między tobą a twoją partnerką, twoją żoną, dziewczyną. Jak bardzo to jest istotne. Bardzo istotne. Ponieważ znam facetów, którzy mieli wielkie firmy, duże firmy. Nagle noga im się podwinęła. Partnerka tak jak dubała w zębach, tak dubie teraz, ale to już z innym facetem i <laughs> nic się u niej nie zmieniło. U tego faceta się zmieniło, bo zbankrutował, ale podniósł się na przykład na nowo, albo nie podniósł się w ogóle. Jak to ważne jest, żeby kobieta, którą masz z boku, również wnosiła coś ciekawego do twojego życia. Oprócz dobrego słowa wnosiła również jakiś pomysł, jakąś ciekawość, coś, co powoduje to, że razem możecie iść przez życie. Że nie jest kobietą, która tylko dubie w zębach, myśli o sobie i znam wiele związków z kolei, w których on i ona połączyli się we dwójkę ze sobą <coughs> i nagle zaczęli płynąć, bo pomysł przebijał pomysł. Oczywiście pomysł, który przebijał pomysł, jeszcze był realizowany. To jest bardzo ważny temat, bardzo istotny temat, żebyś patrzył na to od początku, jaką masz z boku partnerkę. Znam też wielu facetów, którzy mają partnerki, tak zwane kule u nogi i no niestety, pomimo tego, że im się wiodło bardzo dobrze, to teraz nie można mówić nawet o średnim życiu, ponieważ kula u nogi cały czas ciągnie na dół i tam nie ma żadnych pomysłów. Tam jest dłubanie w zębach i cały czas śledzenie Facebooka. Albo jeszcze czegoś innego. Czegoś, co praktycznie nie wnosi nic ciekawego do życia, nic ciekawego do waszego związku, tylko was cofa cały czas krokami do tyłu. Obserwujcie to zawsze na starcie u kobiet. Po kilku randkach już powinniście wiedzieć, z jaką partnerką czy z kobietą macie do czynienia, do czego ona powinna wam, do czego, kim ona dla was będzie. Czy będzie partnerką na kilka dni, czy dziewczyną na kilka dni, na kilka miesięcy, czy być może na całe życie. Bardzo ważny temat, bardzo istotny temat, ponieważ później wiele pokoleń przez to cierpi. Dosłownie. Tak jak usłyszeliście, pokolenie.
Ja serdecznie pozdrawiam Was z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej udanych randek. No i oczywiście na dole macie link do moich szkoleń, gdybyście z jakąkolwiek rzeczą nie dawali sobie rady. Pozdrawiam Was serdecznie. Hej!